Tradycyjny blok mieszkalny powstaje między 6 maksymalnie do 9 miesięcy. Firma zajmuje się budową budynków modułowych w technologii drewnianej. Budujemy akademiki, hotele, domy seniora, budynki użyteczności publicznej oraz oczywiście budynki budownictwa wielorodzinnego. Budownictwo czynszowe, budownictwo wynajmowane staje się coraz bardziej powszechne i potrzebne dla społeczeństwa. Wpisujemy się bardzo dobrze w programy finansowane ze środków KPO, dlatego że potrafimy dostarczyć nasze obiekty w co najmniej 60% czasie w porównaniu do budownictwa tradycyjnego.
Współpracujemy obecnie ze społecznymi inicjatywami mieszkaniowymi, dla których zrealizowaliśmy już 5 inwestycji w różnych regionach Polski.
Technologia wywodzi się z rynków skandynawskich, rynków, które mają okres pozwalający w skali roku na budowanie dość ograniczony ze względu na klimat. Więc tak naprawdę większość kubatury budynku powstaje pod dachem. Drugim aspektem oczywiście jest niska energetyczność tego typu obiektów.
Środki z KPO stymulują sektor budownictwa modułowego. My zaznaczamy swoją obecność na rynku polskim, tym samym planując ekspansję na rynki zagraniczne.